Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na taki całkiem fajny tag. Najpierw zatagowała mnie Maxineczka, która przetłumaczyła pytania z angielskiego na polski. Później zatagowała mnie Szusz i tak nazywa się Confessions of a Beauty Guru. Nie podoba mi się tłumaczenie na polski, czyli wyznania beauty urodowej guru, bo ja się za taką nie uważam. Ja po prostu lubię kosmetyki, modę i wszystko, co związane, wiecie, z kobiecością i tak dalej. Także nie uważam się za guru, no ale nagrywam trochę na YouTubie, więc myślę, że może kogoś interesuje odpowiedzi na te pytania. Także zaczynamy. Pierwsze, ile godzin tygodniowo spędzasz na filmowaniu i edycji? Filmowanie to nie jest aż tak długo, bo nagrywanie jednego filmu to jest tak do pół godziny i później wycinanie, szczególnie fryzura to jest więcej pracy. Jeżeli chodzi o jakieś tam tagi lub jakieś luźniejsze rzeczy, to jest około 20 minut, no ale później obrobienie tego zajmuje trochę czasu. Także ciężko mi tak <laughs> ocenić dokładnie, ale na pewno jest to kilka ładnych godzin tygodniowo, później renderowanie, później dodawanie, wiadomo, opisów, napisów, adnotacji do filmów, wrzucanie na Facebooka, odpowiadanie na wasze wiadomości. Ja to wszystko jakby wliczam, więc to jest naprawdę, no, mój drugi etat, mogę powiedzieć śmiało. Drugie, wolisz wydawać czy oszczędzać? Nie wiem, czy to jest <laughs> pytanie w związku z kosmetykami, czy z czym, czy ogólnie. No ogólnie wolę wydawać. Ja nie jestem typem osoby, która oszczędza. Jeżeli muszę, no to pooszczędzam i na coś tam dłużej i nie będę wydawać. Często nie lubię się zastanawiać nad tym, <laughs> czy powinnam kupić, czy nie, po prostu kupuję. Lubię sklepy, w których można zwracać. O tak, kiedy w domu się przekonam, że coś tam nie do końca jest takie fajne, jak mi się wydawało, to mogę zwrócić. Lubię mieć taką wolność jakby w dokonywaniu wyborów. Trzecie, kiedy ci jest najłatwiej filmować? Zdecydowanie najłatwiej mi jest filmować, kiedy mam wolne dni, czyli w weekendy, przy dziennym świetle, kiedy jest ciepło w lato, kiedy mamy ładne światło na zewnątrz, a tak to filmuję z lampą już teraz, wieczorami. Czwarte, co sprawia, że gadanie do kamery nie jest dla ciebie krępujące? No myślę, że doświadczenie, że jestem już tutaj na tyle długo, że się nie boję gadać do kamery. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy zaczynałam, przez pierwszy rok, kiedy robiłam fryzurę na kanale Stylizacje, dogrywałam głos, to był voice-over, <laughs> nie pokazywałam się tak jak teraz przed kamerą i nie gadałam do was. I kiedy nagrałam pierwszy film, to było chyba upinanie grzywki, to dziewczyny mi napisały, wow, w ogóle lepiej jest o wiele, jak do nas mówisz wprost do kamery, także od tego momentu zaczęłam do was gadać i się ośmieliłam. Na początku się mega, mega czułam zażenowana, siedząc w domu i gadając do kamery, co jest totalnie głupie, no bo przecież mówię do was. <laughs> I nie wiem, nie ma tu miliona ludzi, którzy mnie oglądają w tym pokoju, także nie powinnam się czuć zażenowana. Piąte. Jaki jest twój najgorszy nawyk związany z makijażem, włosami?
Ja wiem, ciężko mi powiedzieć. Myślę, że włosy bardziej, bo z makijażem no to nie wiem, nie mam czegoś takiego, że nie zmywam makijażu czy coś, zawsze go zmywam. Myślę, że najgorszy nawyk to w makijażu to jest czasem przesada, a jeżeli chodzi o włosy, no to, że nie do końca o nie dbam, to znaczy nie rozczesuję ich, chodzę czasem z kołtunem, nie podcinam ich, no za dużo z nimi nie robię, powinnam bardziej o nie zadbać, o tak. Jakim cytatem... Aha, i chodzę z mokrymi spać, nie powinno się tak robić. <laughs> Jakim cytatem, powiedzeniem chciałabyś, żeby świat się kierował? To jest coś na zasadzie pytanie do Miss chcę pokoju na świecie. Ciężko, wiecie co, nie czytałam tych pytań, więc w ogóle już dawno oglądałam filmy dziewczyny, <laughs> nie zastanawiałam się nad tym. Chciałabym, żeby każdy robił to, co kocha, o tak, ponieważ to daje szczęście. Także rób to, co kochasz. Może tak. Siódme pytanie. Ile czasu zajmuje Ci wyszykowanie się rano? I myślę, że jest to tak do pół godziny. Kiedy biorę jakąś tam bardziej kąpiel, kiedy szybki prysznic, to tam 20 minut. Staram się nie myć włosów rano, bo to jest tragedia. Ósme. Jaki jest twój ulubiony film na YouTube? Chyba nie mam takiego. Mam ponad 300 subskrypcji na jednym i na drugim kanale. Oglądam bardzo wiele kanałów. Ja myślę, że mimo wszystko takie komediowe, amerykańskie kanały najbardziej chyba lubię na przykład z grupy Smosh, z duetu Smosh, to jest dwóch fajnych kolesi. Szczególnie lubię ich stare filmy. Anthony is Mexican to jest bardzo fajny film, wrzucę wam na dole, zabawny, mega mnie śmieszy za każdym <laughs> razem, jak oglądam, także to tylko mi teraz przyszło do głowy. Dalej, dziewiąte. Wymień YouTubeowiczkę, którą oglądasz, a zasługuje na więcej subskrypcji niż ma. Z polskich? Z polskich, <laughs> wiadomo, z polskich, po co z zagranicznych. O, wiem kogo polecę. Polecę wam Lindę. Tylko teraz Linda, przekręcę twój nick na pewno. Nie wiem, czy to jest Liendoezja, czy Lindoezja. Wrzucę wam link na dole. Dziewczyna jest bardzo fajna, mieszka w Holandii z mężem i z synkiem. To jest bardzo taka spokojna osoba. Ja oglądam jej filmy. Cokolwiek Linda może opowiadać, czy to jest jakiś tam haul, czy to jest jakiś makijaż, czy gada o zwyczajach panujących w Holandii, to jej głos mnie tak uspokaja, tak sobie naprawdę ona tak do mnie mówi, to jest bardzo fajna dziewczyna. Także polecam Wam Lindusię. Drugą osobę, którą mogę Wam polecić, to jest Kokosowa Tęcza, odkryta przeze mnie niedawno. Też bardzo lubię jej filmy, bardzo rzeczowa dziewczyna. I trzecią może polecę Boogie Silver, którą odkryłam też niedawno i mega mnie rozśmiesza. Także te trzy dziewczyny Wam polecam. I wrzucę oczywiście linki na dole. Miała być jedna, ale będą trzy. I zasługują na więcej subskrypcji niż mają, także koniecznie idźcie do ich kanału. Dziesiąte. Co w nadchodzącym roku cieszy Cię najbardziej? Wszystko, co mnie czeka, że mogę dalej dla Was kręcić, dalej testować to, co testuję, że mogę polepszać jakość moich filmów, że robię to, co kocham i że będę to robić dalej. To mnie najbardziej cieszy. Nic więcej nie oczekuję.
11. Coś się gubię. 11. Jaki był twój najbardziej krępujący moment podczas filmowania? Nie było takiego momentu chyba. Myślę, że nie było takiego momentu jeszcze. Nie. Nawet filmowanie na zewnątrz, nigdy nie miałam z tym jakichś nieprzyjemności czy krępujących sytuacji, więc nie było jeszcze takiego momentu. Ale pomieszane te pytania. 12. Ile zajmuje ci przygotowanie się do filmu? Muszę zrobić makijaż, jeżeli nie mam makijażu zrobionego rano, także muszę zrobić makijaż standardowo, ustawić sprzęt, światło, wyjąć kosmetyki, które będę pokazywać. To jest około tam pół godziny pracy. Jeżeli robię lookbook, który <laughs> robiłam na Sylwestra, to jest... O, nawet nie wiecie ile roboty. Szczególnie z ustawianiem ostrości. O, bardzo dużo roboty było z tym, ale to tak na marginesie. Ogólnie około tak 20 minut do pół godziny. 13. Czy w tej chwili masz na sobie spódnicę, spodnie, spódnicę, czy tak naprawdę masz na sobie dres, dół od piżamy? Dres. Mam na sobie dres. <laughs> Nie zawsze jestem ładnie ubrana do nagrywania. 14. Z czego jesteś najbardziej dumna w swoim życiu? Po raz kolejny, że robię to, co kocham po prostu. Z tego, że od bardzo dawna jestem w stanie sama o siebie zadbać, że nie jestem od nikogo zależna, właśnie niezależność sobie najbardziej cenię. Jestem dumna, że się ośmieliłam robić to, co zawsze chciałam robić. O tak, w ten sposób. No, także tyle. Taguję wszystkie dziewczyny, które poleciłam i wszystkich z Was, którzy macie ochotę zrobić ten film, dziewczyny czy chłopaki. Nie kierujcie się tym, czy jesteście beauty guru, czy nie, kto tak naprawdę, kto o tym decyduje, nikt o tym nie decyduje. Po prostu zróbcie odpowiedź na te pytania, ponieważ są to pytania tak naprawdę dotyczące nagrywania. Ja myślę, że to jest dosyć ciekawe posłuchać, jak to nagrywa i jak się do tego przygotowuje, także zachęcam Was do zrobienia tego tagu, ponieważ jest dosyć fajny. I to tyle, do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się, pa pa!